Banknot 10 zł pierwszej emisji o niskich numerach sprzedany za 899 zł. Witajcie, a więc banknot o numerach AA 0000 i 3 cyfry na końcu został sprzedany za 900 zł. Tamten banknot pochodził z emisji 25 marca 94 roku. Tutaj mamy tylko poglądowy banknot, emisja 15 wrzesień 2016 i o takich numerach banknot nie będzie nigdy więcej warty niż nominał oraz stan tego banknotu, banknot portfelowy. Tamten banknot, co był na aukcji, był w stanie UNC, czyli stan idealny, prosto z drukarni, schowany, zachowany. Takich banknotów poszukujemy. Oczywiście, jeżeli będziecie mieć banknot o serii AA i niskie numery i będzie zniszczony, to też na pewno tą swoją cenę będzie trzymał. Co dziwne, ciężko znaleźć banknoty właśnie z pierwszej, ciężko. <laughs> Sprawdziłem tylko teraz przez parę dni i zawsze wydają mi banknoty 2016. O tym też nakręcę jeszcze filmik. Mi się wydaje, że te dziesiątki, one najszybciej się niszczą i są wycofywane z obiegu, zastępowane są nowymi nominałami, więc te banknoty z pierwszych emisji 94 roku o niskich numerach bądź numerach radarowych, bądź samych jedynkach, dwójkach, trójkach, one będą na pewno trzymać cenę nawet w stanach portfelowych. Dobrze, słuchajcie, będzie jeszcze dość filmów, bo zadaliście mi ostatnio dużo pytań. Zbieram materiały spokojnie. Póki co ja Wam dziękuję za uwagę. Trzymajcie się i do następnego. A, no i ten skin gdzieś się pojawił po drodze z wylicytowaną sumą, żebyście wiedzieli, że ja tutaj nie opowiadam dziwnych sytuacji. Po prostu licytacje są dla mnie najistotniejsze. Kto ile był w stanie najwięcej dać, bo na kupterach to też są ceny czasami z kosmosu. Dobrze, dziękuję Wam za uwagę. Trzymajcie się i do następnego. Hej!